I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Fan Games. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku Sonic the Hedgehog Triple Trouble, szesnastobitowy remix. Tak jest, kurde, nareszcie oto i jest. E, już jakiś czas temu został puszczony trailer, no i w końcu doczekaliśmy się tegoż demka. Tak więc tak. To jest świetne, ponieważ tutaj Sonic Triple Trouble aktualnie nawiązuje typowo fabułą do Sonika trzy. Dzieje się dosłownie zaraz po Sonicu trójce and Knuckles. I jest to świetne. Tutaj nawet mamy końcówkę właśnie Sonic trzy and Knuckles, good ending, e, czyli odkładamy Master Emerald na Angel Island. Wszyscy się cieszą, Angel Island wbija w niebiosa, więc, więc ogólnie jest, jest, jest nieźle, że tak powiem. Dokładnie tak. Tutaj sobie biegnie na Kelsi, kurwa, i się cieszy. No okej. No i teraz mamy coś nowego aktualnie. Nasi bohaterowie cisną sobie oto i tutaj. Jakieś ciemne niebiosa, kurwa. No i lądujemy sobie tutaj. Tak więc ciśniemy. I tak, aktualnie w tej grze mamy drop dasha. Prawie we wszystkich teraz grach fanowskich jest drop dash. No i super peel out. I co tu jest fajnego? Aktualnie gramy Soniciem i Tailsem i możemy sobie ich wymieniać. To jest świetny motyw. Wzięty z choćby Sonic Mania Plus. Eee, dokładnie tak. Więc jest to fajna rzecz. Okej. O damn, to jest finalny boss Sonika trzy. I on zipie. What damn? Nice, kurde, zmieniam się w super formę. Jazda z nim. Jakby co, dogrywam głos w ogóle, moi drodzy. Boże, jakie to jest świetne, halo. Kurde, mnie zesnajpił. Get out of here. <laughs> Dobra, podoba mi się to. Fajny koncept. Okej. Okay. God damn it. Wypindalaj. O, jetpacka ma, kurde. Hmm. Okej. What damn. To było łatwe. A, ale szmaragdy uciekają, no tak, oczywiście. Okej. Dobra, lecimy, lecimy za tym pajacem w takim razie.
No i mamy Fang the Snipera. Boże, jak on świetnie wygląda w szesnastu bitach. No i to jest to, no kurde, jazda. Boże, jakie to jest świetne. I mamy Great Turkus, akt pierwszy. Boże, o, to mamy nawet teraz to, co stworzył. Boże, jaka tutaj ta fizyka jest świetna, Boże. Wygląda ta gra troszeczkę inaczej niż na trailerach, ok? Na trailerach przede wszystkim był widescreen, były inne postacie, znaczy postacie inaczej wyglądały niż, niż teraz. Okej, fajna rzecz. Eee, ale tak. Czy mam nadzieję, że widescreena, wow, dadzą i tak czy siak. Bo w tej chwili wygląda typowo jak gra z Mega Drive'a, za co szanuję, ale ten widescreen jak, jednak mógłby być. Bo nie mam nic do e, aktualnie, teraz pociśniemy Tailsem, e, do postaci Sonic trzy and Knuckles, ponieważ są to dobre modele, ale ten widescreen mógłby być. Naprawdę, wow, gra wygląda świetnie, Jezusie. Gra się też niczego sobie, naprawdę fizyka jest strasznie podobna do klasyków i ja nie mam tu się do czego doczepić. I możliwość zamiany w Sonika bądź Tailsa w momencie, kiedy gramy, czyli w biegu, jest po prostu świetną ideą. Że to są piękne czasy, kiedy mamy Sonic Chaos szesnastobitowy robiony, Sonic Triple Trouble szesnastobitowy. To są gry, które ech, po prostu lubiłem, ale nie, jako, nie jakoś wielce, okej? Ośmiobitowe Soniki nigdy mi się jakoś wielce nie podobały. Chyba to coś było. O, one-upek. Bo soundtrack też jest świetny. Wow. Przysięgam. Naprawdę, soundtrack jest świetny. Samo Sonic Triple Trouble miał ogólnie świetny soundtrack. Soundtrack, kurde, soundtrack. Zauważyłem, że po odbiciu się z, o, ten, e, od sprężyny możemy zrobić e, kulkę w powietrzu. Czyli zwinąć się w kulkę w powietrzu, jak, jak nie jesteśmy w formie kulistej, że tak powiem. Czy tak samo jak w Sonic Triple Trouble. Okej, mamy Fanga the Snipera. Był ten boss jako pierwszy? Nie pamiętam tej gry do końca, ośmiobitowej, ale mi się wydaje, że, że tego chyba nie było, tego bossa. Nie było chyba nawet jak mini-bossowie przede wszystkim, a to właśnie mamy tutaj mini-bossa. Mogę fajnie, że już walczymy z Fangiem the Sniperem. Okej, najsik. Okej. Okay. Aha, dobra, musieliśmy przez to przejść. Wow. Świetne, dobra, okej, akt pierwszy. What damn? Za pajac. No dobra, Great Turkus akt drugi. Nani? Co tu jest? O, okej. Dobra. Dobra, musiałem zrobić krótką pauzę. Ciśniemy dalej. Akt drugi ciekawie brzmi. Podoba mi się. Okej. Nice.
Jest tutaj nawet taki jeden moment. Tak, tutaj właśnie. Słyszycie? Ta muzyka brzmi jak Green Hill. Takie same instrumenty zostały tutaj użyte. To jest piękne po prostu. Może... To jest świetne. Już się mogę doczekać, jak to działa w ogóle. Raz gdzie... Na niej. Okej, dobra, czyli trzeba naciskać przycisk skoku, jak się na tym jest. Dobra, okej. Got it. <laughs> Fajne to jest. Ups, nie udało się. Naprawdę świetnie jest ta gra zrobiona, kurde. Ja przysięgam, kurde, każdemu polecam zagrać już w tej chwili. Mogę tak powiedzieć, bożeż. No ale to jest, są piękne czasy, że przerabiają ośmiobitowe e, części. Wow! Dobra, to jest koncept z Green Hill, z Sonic Mania, przysięgam. Czy jesteśmy w jaskini? Okej. Naprawdę podoba mi się koncept, że można grać Tailsem albo, ups, Soniciem, e, kiedy tylko chcemy. <coughs> I w biegu możemy wymieniać postacie, to jest po prostu brilliant idea. Okej, siup. O damn. Nie trafiłem. Fajne jest to, że aktualnie Sonic się nas łapie, jest fajne. Kurde, znowu zapomniałem odpalić. Dobra, lecimy tam od razu już. Bez świrowania. Musimy dolecieć, okej, easy. Dobra. Okej. Siup. Tu coś jest? Jest one-upek, okej. W ogóle one-upków tam chyba nie podlicza, on cały czas trzy. Chyba że zacząłem z jednym i nie wiem. <laughs> Boże, fizyka naprawdę, naprawdę jest, jest, jest spoko. Pomimo tego, że aktualnie według mnie Drop Dash jest strasznie przereklamowany w tej chwili, bo wszędzie jest dodawany, do każdej fanowskiej gry. Tak, o, o, special stage, tak lubię go używać. Wow, okej, ścigamy się z Fangiem. Okej, podoba mi się ten pomysł. Nie pamiętam, jak wyglądały special stage w Triple Trouble. Przepraszam was bardzo, ale Triple Trouble grałem e, bardzo dawno temu i przeszedłem go tylko raz i też na sto procent, więc jeśli chodzi o mnie i ośmiobitowe części z Soniciem, to ja e, strasznie małą wiedzę mam na temat tych tytułów, więc, więc no, dobra, okej, Get Outta Here, już go prześcignęliśmy, dobra. Fajny, fajny, fajne special stage, podobają mi się, oddajam. Ej, okej, dobra, już myślałem, że dostanę elektryczną tarczę. Właśnie mi się wydaje, że chyba w tej grze nie ma elementarnych tarcz, co jest o tyle zrozumiałe, że w oryginalnym Triple Trouble nie było, ale biorąc pod uwagę, że zakładamy tutaj, że Triple Trouble odbywa się po Sonicu trzy Knuckles, to, to trochę smutne, że nie ma elementarnych tarcz, ale eh, whatever.
Okej. Lecimy dalej w takim razie. Pierścienie. Bardzo, bardzo podobne do... Co? O kurde! Jakie to jest... Boże, ej, to mi przypomina ten Special Stage z Sonic Advance trzy aktualnie. Tam był taki koncept. Ale ogólnie poza tym to bieganie przypomina mi strasznie z Sonic Mania Special Stage, zwłaszcza, że tutaj są te kapsuły z pierścieniami. Jak tam. Dobrze, okej. I mamy pierwszy szmaragd chaosu. Super, okej, podoba mi się. Żeby was nie skłamać, ja się przypadkiem natknąłem na to demówko. Na, na to demówko, co? Na to demko. Dosłownie przypadkiem. O, dobra, tego bossa pamiętam. Mamy tutaj tego żółwia. I potem, potem po nim dostawaliśmy się chyba do takiej matki żółwia czy coś. Okej. God damn it. Nice. Okej. Wow. Okej, że tak ona wyglądała? Nie pamiętam. Okej, muzyka brzmi świetnie. Ogólnie bossowie, ta walka z bossem, ta muzyka w, w oryginalnym Triple Trouble świetnie brzmiała. Tak tutaj, kurde, nawet lepiej. Nice. Okej, jazda z nim. Okej. Fajny boss, podoba mi się. Okej, i możemy się zwijać w kulkę, tak jak mówiłem. Nice. Okej, i mamy kapsułę. Ja przysięgam, jak z początku widziałem gameplay tej fanowskiej gry, to ja myślałem, że to jest jakiś dorąbany aktualnie yy, hack. No ale nie, bo tak wygląda. No i koniec, okej. Wow. Grajcie w to, moi drodzy, to jest cudne. No to co ja mogę powiedzieć? Dziękuję wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie tegoż filmu. Mam nadzieję, że wam się ten film podobał i pobierajcie tą fanowską grę. Ja oczywiście lin-, linkacz do gierki dam w opisie i polecam zagrać, naprawdę to jest świetne. Tak więc dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia. See ya!